Ale nie aż tak. Bedwars, kocham Bedwars. Ale jest jeden problem. Ty co myślisz tym kolego?
Dobra, trochę zniszczył, ale...
Dobrze, nikt nie...
Nie umiem absolutnie grać w Bedwars. Ale od czego są koledzy oraz śmieszne challenge? Dlatego właśnie grałem najlepszym temem w swojej grze, czyli patykiem. Zapraszam na 10 minut, no dobra, trochę mniej, śmiechu, debili oraz nieśmiesznych momentów. A, jakbyście chcieli kupić jakieś rzeczy, to zapraszam do naszego sklepu, bo chcemy pieniądze. Dziękuję.
No wywalaj z mojego tego. Wszyscy mi pieniądze zabrali. Ja to
Zabrałem ci jedną sztabkę i się bulisz.
za dużo.
Czekaj.
Ej,
Ej, tak to nie mówimy, tak nie mówimy.
sojusz.
Patyk gameplay. Właśnie zabiłem kogoś patykiem, czuję się całkiem sigma w tym momencie.
Czy ty chcesz po prostu pokazać, jak patyk jest dobry, a my po prostu go nie doceniamy?
Dokładnie, patyk jest broken.
Nie, spadłem. Wszyscy się zepchali.
Patyk broken, patyk <laughs> pcham to ja ci mam oko.
Rzuciłem jednego.
Zepchany, ja też.
Brat jest troszeczkę mocny.
Jestem nabuzowany na kokainie.
Like.
No wywalaj z mojej spełniarki.
To jest nasza wspomniarka, żyjemy w PRL-u.
Perereru. Ej, idą znowu, idą. Jadą świry, jadą. O kur...
A ty, co ty sobie myślisz? Ty co myślisz tym kolegą?
Dobra, trochę zniszczył, ale...
Dobrze, nikt nie...
No, chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Ej, to nie zabije!
Aha.
Nie!
Co? A, on ma patyk! A ja wziąłem taktykę! <laughs> Ja wziąłem taktykę wziął.
Jest już ciemno, ale wszystko jedno.
Ale... Wszystko
Co on robi?
Trafiłem go raz. Strzelam do niego, próbuję.
Strzelaj do Polaka.
O, widzę go. Idzie na środek.
O.
Tego łukiem, łukiem.
Już mu odbiłem kulkę łukiem, ja nie mogę. Gdzie tym robisz? Gdzie tym? <laughs> Łucznicy moment tak zwany. Jestem takim frajerem, szczerze. Wiem, o, jestem śmiałciem, ja nie mogę. Eju, Michał!
Ta gra to jest taki solo run, ta gra to jest taki solo run, nie wytrzymał trochę.
Michał! No, bo ci się jeszcze uda. Weź tam, weź, bo ci się uda jeszcze. O kurde, to udało mi się prawie.
Nie mam jak przejść tam jak coś na razie.
Ale go trochę ścierałem, nie, ale jestem... Uuu. No weź tam. No weź tam, no ping-pong, kurde.
Co to kurwa? Brat odbija, pilnuje. Ej, widzę.
Ile on ma tych trapów? Ja nie mogę. Już trzeciego trapa nie obeszłem, nie?
I co teraz, i co teraz? Spryciarzu.pl. Ucho mnie boli.
No to sadatkaj.
Nie jestem w stanie.
No nie bądź stary.
Tak mi nie mów. Nie wiedziałem, że jak się przytula, to się robi góra-dół. Agresywne przytulanie po prostu cię stąpuje do ziemi, no.
Michał pod jaksy już. Bardzo zły piesek, Michał.
Co?
Nic.
Przez przypadek zrobiłem Ninja Bridge Fortnite.
Niebieski, weź, naucz się grać w tą grę komputerową. Weź, weź, weź. Porobiłeś.
O, poleciał.
No i niebieski.
Parkieta. Dobra, ja patyka kupuję, pierdzielę tą grę, nie gram więcej.
Dziurka to są geje niebieskie. Rel, dołącz do mnie, młody podawanie. Patyk gameplay.
Nie da się grać, no nie.
<laughs> Co ty robisz?
Ja po prostu idę za tobą.
O kurde, ty, bo ten niebieski to widzę, że niezłego bridge'a robi, nie?
Powiedz się mango mustard. Mango na mustard.
Mango na twoją mamusię? What?
Wypełniam was moim mustardem.
Saj, sypku.
Kto do mnie dzwoni? Walony Fortnite, nie?
Czemu walisz do Fortnite'a?
Prawda, lubię
Jak zwykle.
Jak to nie?
jabłki.
Michał, nienawidzę cię, właśnie prawie w tym parku, gdzie właśnie słyszałeś grę. Śmieciu ty, Michale.
A, to były ludzkie, ludzkie.
Śmieć. Unlucky to będziesz ty, jak cię spotkam, bo cię pocałuję.
Ludzkie. Ej, yo.
Get good, jak to się mówi.
Get good. A my jesteśmy w ogóle overfokusowani strasznie.
No słuchaj, no bo po prostu lepszy się fokusuje, nie?
Niby jo. Tylko że nie jesteśmy lepsi.
Ej, nie mów tak. Ej, ej.
Ci wierzyłam w Ufus na słowo.
Już powiedziałem, że łuk uważaj.
Wtedy, kiedy mnie zrzucił.
Nie, powiedziałem trochę wcześniej, to jak strzelił powiedziałem, że łuk.
No, aha. Balonu one shot.
No, sorry, kiedy zaczynam.
Miałeś sekundę Miałeś sekundę reakcji.
Znaczy...
Krzycz, Michał. Michał, krzyknij. Michał, krzyknij głośno. Czy takie coś podnieca kobiety? To pytanie do czatu jest tak zwane.
Minionki? Bo gadałem o minionkach i nie wiem co.
Minionki, ej, minionki są akurat całkiem hot, to prawda. Minionki mnie całkiem pod...
No odwróć się.
Nóżki mu zrób, rób mu nóżki, rób mu nóżki.
No, tak co on robi? On myśli, że on ucieknie.
No właśnie, nie wiem.
No daj mi wejść, daj mi wejść, daj mi wejść!
No <laughs> jak ci mam dać ale ja...
No po ty dupę!
Szczerze, ja patrzę na tą walkę po prostu, nie?
Gold, gold, gold.
O, sam się wysadził debil, sam się debil wysadził.
Nie.
O, to jest... <laughs> Po co on niszczył nas łóżko, kiedy łóżko jest niszczone? Ojoj, ojoj, ale bomba!
Lubię ten styl.
Nie, tato chodź całować. Ale śmieć, ale to jest śmieć polski. Czemu żółty niszczył nasz bazę, chociaż nie mamy bazy?
Let them cook.
I'm scared, nie?
Jesteś skrem? Ja nie mogę, taka całkiem fuj, Michał.
No oglądamy razem.
No kurde, przesuń się, bo za gruby jesteś. Ty jesteś zbyt tłuste dupsko masz, przepraszam.
Już tą grubą dupę przesuwam.
Don't get my man.
Dat giat Michała jest całkiem hot, not gonna lie. Tika, dostałem tika damage'a za późno i nie mogłem skoczyć.
I
Tika jajec. I co, dwa diamenty przepadły przez to, chcesz mi powiedzieć?
Twoja mama przypadła do moje łóżko. Uwaga, jeden na zielonych, Michał, pomóż.
Dobra, idę. Daj mi, potrzymaj mi piwo.
Trzymam ci jaja, to teraz.
Nie, nie mam za bardzo na to osłonę.
Uwaga na pozwól.
Mój nos robi tak, wiesz jak robi mój nos? Nie, robi w ułamku sekund. Walę go na dziurę, walę go na dziurę!
Mieciem. Walę na dziurę, walę na dziurę. Zwaliłeś mi dziurę.
Nie zwaliłem mu. Widać potem.
Ty, bo żółty chyba chce wolny na budowanie, mi się wydaje. To co śmieć to jest. Każdy segment, gdzie zwaliłeś ninja, gdzie zwaliłeś speed bridge'a, nie? Zrobię każdy segment.
Ale ja nie próbowałem.
Jaki debil. O, ty śmieciu!
O, ale go...
Ale nie aż...
Jest taki nawet jak będziemy nieśmieszni, to możesz to zmontować, żeby było śmieszne.
A ja też, że nie śmieszny, to jest ten problem.
W Geometry Dashu, jak są Final Bossy w Geometry Dashu, to ja będę takim jednym
Czemu akurat Geometry Dash? Wszystkich gier, gdzie są bossy, akurat wziąłeś Geometry Dasha, nie?
Badyla to masz w dupie w takim momencie.
Bo tyle ja mam w tobie akurat, weź tam się.
What the hell?
Ogólnie to jak nic nie powiesz, to wierzę, że zabiłeś dzieci trzy w piwnicy, nie? No ciekawe.
No nie?
No dobra, jak to zrobiłem, tak? Ile jest emeraldów w bazie?
Dwa.
To będę miał...
72.
Okej, to całkiem ris.
Twoja mama.
Okej, to już nie taki ris.
Ja się nawet cieszę, że ja nie umiem grać w gry czasami, serio.
Dlaczego?
Bo bynajmniej wiem wtedy, w jakie gry nie grać.
Na zdrowie, kotek.
No, ona jest zrobił ode mnie.
Na zdrowie!
Nie wiem, głupia jest ta gra.
Okej, podsumował.